W dzisiejszym filmie. No moment, zaraz go rozwalę, zaraz go rozwalę. Ja mu za chwilę... Fajnie, że dostałem jeszcze poziom. Mam ucieknąć, zanim wybuchnie moja obroża. No zajebiści jesteście. Szybciej, otwieraj mi to, bo mi za chwilę głowa eksploduje. Halo, halo, cześć, dzień dobry. Witam ponownie w świecie Fallout New Vegas w skarbcu Sierra Madre, a może przed wejściem do e, skarbca. Zanim zaczniemy ten gameplay, który będzie nudny jak flaki z olejem, najpierw żarcik wygenerowany przez sztuczną inteligencję. Dlaczego Sierra Madre to najlepsze miejsce na randkę? Bo jeśli przetrwa, przetrwasz razem pułapki i duchy, to już nic was nie rozdzieli.
Alarmy. Co jest? To ty.
A skoro dotrwaliście już do tego momentu, w sekcji komentarzy zapraszam.
Posłuszny. Ochrona.
Co za pieprzony Eliasz. A skoro żeście już dotrwali do tego momentu, w sekcji komentarzy wpiszcie komentarz dla zasięgu albo hologramy, no mniejsza o to, albo nie wiem, pancerz czy tak dalej, albo jaki macie rozmiar buta. Skoro już żeście to wpisali, to zaczynamy.
No i od razu masz teraz rytm, do którego możesz się bujać.
Ała!
No i nie aktywują twojej obroży. A teraz walnij tego gościa tak, żeby go zabolało.
No dalej, dalej. Dobra, udało się. Wiem mniej. Nie mogę wyłączyć pozostałych. Odciął dostęp.
Terminal wieżyczki z kryteriami.
Cholera. Rozwal go.
No moment, zaraz go rozwalę, zaraz go rozwalę. Ja mu za chwilę tutaj coś fajnego zrobię, nie po to mam to.
Za wszelką cenę.
Fajnie, że dostałem jeszcze poziom. Mam ucieknąć, zanim wybuchnie moja obroża. No zajebiści jesteście. Eee, czekajcie, nauki ścisłe. Um, no i dawaj, może walka wręcz. Serio? Eee. <laughs> mm, chwila, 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 chwila. Chwila, bo teraz nie wiem, co mam wziąć. Przetrwanie, gdzie tu jest coś do walki wręcz? Pewny chwyt. A dobra, dajemy wagę ciężką, bierz. Karabin Gaussa, ogniwo fuzyjne. Szaty ojca Eliasza, tu nie ma nic. Karabin Gaussa. Dobra, to pitomy, uciekamy stąd. Ała.
Super. Nie! No, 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 no. Nie no, jednak dobrze. Uciekamy, uciekamy. Drzwi serwisowe. Tu nie mogę przejść. Szybciej, otwieraj mi to, bo mi za chwilę głowa eksploduje. Uff, jest. O, i my są tutaj już. I ojciec Elijah z Bractwa Stali również jest dead. Udaj się na pustkowia Mojave. Ta ścieżka prowadzi z Sierra Madre z powrotem na pustkowia Mojave. Masz pewność, że już nigdy nie dasz rady tutaj wrócić? Masz, pew masz pewność, że już nigdy nie dasz rady tutaj wrócić? Czy na pewno chcesz stąd odejść? Wróć na pustkowia Mojave.
Ocaleni ze Sierra Madre myśleli o zebraniu się przy fontannie i czekaniu na kurier.
No właśnie.
W końcu milczenie obroży sprawiło, że stali się niespokojni. A strach przed zwróceniem się przeciwko sobie wywołał zawahanie. Nie odważyli się wypowiedzieć słów pożegnania. Wystarczyła im wiadomość radiowa przy fontannie. Po tym, co przeszli, niepotrzebne były dalsze pożegnania.
Dog zapomniał o swej istocie, zupełnie jak rozwścieczony głos z jego głowy. Po ich odejściu w mutancie zrodziła się nowa jaźń. Nowy głos z trudem przypomniał sobie, kim wcześniej był. Dogiem, nienasyconą bestią. I jego przeciwieństwem, istotą zżeraną przez żądzę władzy. Obaj się nawzajem napędzali, a kurier w jakiś sposób zdołał połączyć ich w jedno. Wydarzenia z Sierra Madre były dla nowej osobowości jedynie mglistym wspomnieniem, jak przygaszone światełko w bezkresie umysłu. Nowy głos przypomniał sobie kuriera dopiero w momencie, gdy usłyszał wieści o starciu w rozpadlinie. Była to bitwa pomiędzy dwoma kurierami, stoczona pod gołym niebem i przedwojenną flagą. Każdy z kurierów miał dla drugiego wiadomość. Mutant modlił się, żeby ktoś wspomógł kuriera, tak jak kurier pomógł jemu.
Dean Domino, celebryta, śpiewak i złodziej, zwiedził Sierra Madre niedługo po uratowaniu przez kuriera. Gdy opuścił teatr, Sierra Madre uznało go za gościa, co otworzyło przed Deanem wiele drzwi. Musiał przyznać, że to miejsce dobrze zniosło upływ czasu. Podczas swych poszukiwań odnalazł nagrania Very i Sinclaira i zdał sobie sprawę z tego, co się wydarzyło w nocy, podczas której świat ogarnęła pożoga. Poczuł wtedy dziwny smutek i nawet sam nie wiedział dlaczego. Zignorował to uczucie i swe myśli skierował ku miejscu pochodzenia kuriera. Vegas wciąż jeszcze na niego czekało. Wspaniałe widoki, żywe dźwięki i kasyna. Wystarczyło po nie sięgnąć. Po raz ostatni mrugnął okiem w stronę Sierra Madre i ruszył przez chmurę, by zacząć wszystko od nowa.
Po osiągnięciu swego celu Christine znalazła nowy stanie na straży Sierra Madre. Opiekowała się nim w ciszy, jednak tym razem z własnej woli. Po pewnym czasie duchy zaczęły uważać ją za kolejny hologram. Obserwowały w ciszy, jak przechadza się po okolicy. Czasami Christine wspominała kuriera, osobę, która wyrwała ją ze śmiercionośnego uścisku Eliaha. Osoba kuriera przypominała jej innego doręczyciela, którego poznała w Wielkiej Pustce i zastanawiała się, czy te dwie osoby w końcu się odnalazły. Przypomniała sobie o tej dwójce, gdy dotarły do niej legendy na temat rozpadliny. Rozpadlina. Miejsce na krańcu świata, w którym dwóch kurierów stoczyło bój pod starożytną flagą.
Na pewno zdarzyło ci się usłyszeć o kasynie Sierra Madre.
Wszyscy słyszeliśmy o legendach i klątwach.
Jakieś głupstwa o tym, że znajduje się w samym środku miasta umarłych.
Miasto duchów.
Przykryte krwawą chmurą.
Jak najsilniejszy monument przynoszący zgubę łowcom skarbów złudzenie.
Obietnica odmiany losu. Nowego początku.
Ale to nie jego znalezienie jest najtrudniejsze.
Najtrudniejsze jest wydostanie się. Najtrudniejsze jest wydostanie się. Najtrudniejsze jest wydostanie się.
Najtrudniejsze jest wydostanie się. Najtrudniejsze jest wydostanie się.
Zaczekaj chwilę, zanim pójdziesz. Mam... Mamy nadzieję, że podobała ci się ta wizyta. Pożegnania mogą być smutne. Czasem ciężko jest odpuścić. Jako gość Sierra Madre wiesz o tym lepiej niż ktokolwiek inny. Frederick Sinclair wierzył, że każdego dnia rozpoczynamy nowe życie, a bogactwo w naszych dłoniach to nie tylko pieniądze.
Miłość, życie, rodzina, wszyscy, na których nam zależy. I wszyscy, którym na nas zależy, się. Do zaoferowania. A
Okej, to wychodzi na to, że już wszystko jest. Dodatek został ukończony. Czyli dodatek Krwawa Forsa został oficjalnie na moim kanale ukończony. Zostały nam jeszcze trzy dodatki z Fallout New Vegas. Krwawa Forsa to była jedna z pierwszych dodatków. Taki dłuższy. A tutaj co mamy? Co to jest? A, tu mamy automata jeszcze. A, za sztony Sierra Madre. Czyli tutaj można wymieniać sobie, tak? O kurde, ale fajnie. Myślałem, że będzie trzeba co chwilę wracać i do e, tego... E, do... Na terytorium Sierra Madre i z automatu wszystko sobie ogarnąć, ale wychodzi na to, że wszystko jest pod ręką. No i proszę bardzo, no i Bractwo Stali, co? Jechałem wspomagany. Terminal. O, witaj ojcze Eliaszu. Wpis naukowy sto dwanaście. Zacząłem analizować próbki chmury otaczającej Sierra Madre. Wstępne rezultaty są obiecujące. Muszę zrobić porządną analizę atmosferyczną, a to wymaga tego, żebym tam się wybrał osobiście. Mimo to próbka, którą zebrałem w moim laboratorium, jest wystar- wystarczająca do podstawowych eksperymentów. Osad chmury odnawia się powoli. Mogę pobierać próbki tylko tak szybko, jak się pojawią, czyli raz dziennie. Pobierz holowiadomość. O, automatyczna wiadomość Sierra Madre. Drogi panie Eliasz, gratulujemy ogromnego szczęścia i wygranej w kasynie Sierra Ma- Madre. O, zapewniliśmy, że dostanie pan zapłatę w sztonach Sierra Madre automatycznie, w wybranej przez pana skrzynce w przeciągu trzech dni. Dziękujemy, mam nadzieję, że pański pobyt był przyjemny. Z poważaniem, Zarząd Sierra Madre. Dodano wpis holograficzny. Co tu mamy? Elektroniczny złom. Sunset Sarsar, Sarsa Sparilla. Kapsyl. Czyli jakby nie było, mamy nasze prywatne lokum. Co możemy tu zrobić? Mało co możemy tu zrobić. Metalowe skrzynie, warsztat amunicji, tu możemy co najwyżej porozkładać. Rozłóż. Jeruna, ile ja tego tu wszystkiego mam?
No, rozkładamy. Dobra, teraz się tym nie będziemy za bardzo bawić. dwieście czterdzieści dziewięć na dwieście siedemdziesiąt, takie mam obciążenie. Kufer Bractwa. Szaty ojca Eliaha. A, proszę bardzo, muzyczka jeszcze z Fallouta, trójeczka w Bractwie Stali. Gdzie są moje rzeczy w ogóle? Ja myślałem, że one gdzieś tutaj będą schowane, ale nie ma ich tu nigdzie. Wow. Aha, i wszystko dostałem nagle, dobra, okej. Tak bardzo jest... O kurwa, się nagle obciążyłem cały. Dobrze, maleńka, chodź no tutaj. Wygląd. Nie chcę hełm, e, chcę pancerz wspomagany. Należy teraz do członków Bractwa Stali. Aha. Hełm. Fajnie byłoby co nieco chyba rozwalić, nie? Sierra Madre, dobra, ja bym musiał pójść do... W sumie tam była skrzynia z magazynu, to po co ja idę tam? Po co ja się tam wracam? Dobra, wiecie co, ja tu po prostu będę kończył. Widzimy się w kolejnym dodatku, nie wiem jaki kolejny dodatek zrobię, zobaczymy. Zobaczycie jak będzie nagranie. Ja tu kończę, dzięki bardzo za uwagę, no i do usłyszenia.